Biblioteki potrzebne są wszędzie, ale zwłaszcza potrzebne są w takich środowiskach, gdzie czytanie nie jest zajęciem najbardziej popularnym, najbardziej potrzebnym. Biblioteka to miejsce, gdzie można zmienić siebie, gdzie takim zaczarowanym miejscem w zasadzie jest, dlatego że każdy, kto tu przychodzi, przychodzi po własną bajkę, że tak powiem. Znajduje coś dla siebie, może tutaj znaleźć nie tylko książkę, ale też i dobre słowo, inny kontakt, poradę.
O, właśnie, świetnie. Pamiętasz, jak kadrujemy, tak?
Ta biblioteka kiedyś zupełnie wyglądała inaczej. To był budynek, do którego się wchodziło i głównymi aktorami była książka i cisza. A teraz pani Monika zrobiła, odczarowała to wszystko, jest zupełnie inaczej.
Biblioteka jest wspaniałym miejscem dla osób w różnym wieku. Przede wszystkim dla dzieci, młodzieży, ale również dla osób dorosłych. Bardzo bogaty księgozbiór. Książki są na półkach od podłogi do sufitu. Biblioteka pęka w szwach.
Uwielbiam tutaj spędzać czas z panią Moniką oczywiście. Wspaniałe zajęcia są organizowane, na przykład fotoranki, na które strasznie uwielbiamy.
Są różne fajne zajęcia i fajne książki i pani z nami y, wyjeżdża do różnych krajów, ale tak na niby.
Dlatego, że jest dużo książek, można pograć i się pośmiać.
Czasami gramy, czasami czytamy.
Są tu bardzo ciekawe książki i fajny, fajny kącik malucha i bardzo miłe panie.
Tutaj jest dużo książek, no i zawsze można coś wypożyczyć.
Nasze dzieci kochają tutaj przychodzić, bo mają taki szeroki wachlarz i tak inaczej ta biblioteka jest postrzegana przez dzieci. Uwielbiają tutaj dzieci być.
Moja córka uwielbia wszelkiego rodzaju zajęcia organizowane przez pani bibliotekarki. Są to warsztaty plastyczno-techniczne, warsztaty fotograficzne z książką w tle, fotoranki.
Czasami gdzieś wychodzimy my może do lasu, czy, czy gdzieś na łąkę i później robimy zdjęcia.
Na dworze jest tak pięknie i można wiele ciekawych rzeczy zobaczyć i zrobić zdjęcie.
Nauczyłem się robić makro, zdjęcia ze zbliżenia.
Nigdy się na nich nie nudzę.
Dzisiaj usłyszałam takie słowa Wisławy Szymborskiej, która powiedziała, że czytanie książek to jest najlepsza zabawa, jaką świat wymyślił. I ja się tutaj właśnie tak czuję.
Fajnie by było, gdyby biblioteka była większa, y, można by było tu postawić kanapę, y, byłoby to miejsce do spotkań, y, można by było porozmawiać z przyjaciółmi, pograć jakieś gry i poczytać książki.
Audiobooki. Zdecydowanie audiobooki bym wo, em, właśnie brakuje mi tego w tej bibliotece.
Warunki lokalowe nie pozwalają na prowadzenie zajęć chociażby dla dzieci w większym gronie.
Bardzo byśmy chcieli mieć taką przestrzeń dla siebie, że przychodzimy tutaj z dziećmi, dzieci się bawią, mają swój kącik, a w momencie, kiedy chcemy podyskutować sobie na temat tego, co czytamy, nie mamy takiej intymności. Nie zawsze dzieci muszą słyszeć, o czym czytamy, jak reagujemy na wszystko. To jest wiedza, która jeszcze tym dzieciom jest niepotrzebna.
W małym miejscu, w takim, gdzie w zasadzie nie ma na dobrą sprawę nic innego oprócz sklepu i przystanku autobusowego, to biblioteka może być mm, taką znakomitą alternatywą, miejscem, gdzie można jak gdyby wejść do innego świata, ale też do takiego, myślę, trochę lepszego świata i rozwijać się niekoniecznie wychodząc gdzieś daleko, wyjeżdżając, poszukując miejsce, w którym można chociaż przez chwilę żyć cudzym życiem, niekoniecznie własnym, a potem wrócić do swojego i pomyśleć, a może, a może coś skorzystam.